Witajcie kochani, witamy Was bardzo ciepło, słonecznie i serdecznie, mimo że w Warszawie od rana jest pogoda iście londyńska. Dzisiaj będzie tu, tutaj u nas duża ilość gości. Pierwsza osoba już z nami, piękna, dzielna kobieta, Polski Związek Logopedów, Małgorzata Konczanin.
Witam serdecznie.
Dlaczego Małgosia jest z nami? Dlatego, że dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Osób Jąkających się. Tak, do...
Tak, można dodać się, ponieważ chodzi nam o to, że świat rozumie osoby jąkające się.
Małgosiu, pierwsze pytanie. Czym jest jąkanie?
Jąkanie jest pewnego rodzaju niepełnosprawnością. Można je porównać do góry lodowej. Czynniki zewnętrzne decydują o nim i wewnętrzne. Czyli zewnętrzne, że my widzimy, słyszymy, czujemy, że ktoś ma problem z komunikowaniem się, a tych wewnętrznych w ogóle nie widzimy. Czyli ostry samokrytycyzm, takie negowanie swoich myśli, złe myślenie o sobie i niepodejmowanie działań, żeby wychodzić z tej apatii.
Mhm.
Ogólnie się mówi, że jąkanie jest nerwicą mowy. Czy to jest stricte związane na przykład z tym, że się denerwujemy? Na przykład prowadząc zagon denerwuję się i zaczynam się jąkać w jakiś sposób?
Jest to jeden czynnik, że to może być takie zdenerwowanie, stres, ale amerykańskie stowarzyszenie mówi, że też jest to stereotypowe podejście, bo nie zawsze stres jest czynnikiem wywołującym jąkanie, ponieważ mogą to być uszkodzenia ośrodkowego układu nerwowego, na przykład po wypadkach komunikacyjnych, uszkodzenie też ośrodka mowy, są to przebyte różnego rodzaju choroby.
Mhm.
No i też związane to są problemy z naturą psychiki człowieka, że jest zamknięty w sobie, że nie potrafi być otwarty. Czynników jest dużo, ale do tej pory cały świat szuka tych czynników, żeby znaleźć takie cudowne lekarstwo.
E, powiedz Małgosiu, um, jąkający jąkającemu nierówny, znaczy nie taki sam, tak? Niektórzy czasami powtarzają jakieś słowa, gdzieś się zapętlają, blokują. Niektórzy nie potrafią powiedzieć e, słowa płynnie, żadnego.
Mhm.
To jest takie aż nasilenie tej choroby, choroby to nazywać?
No, można powiedzieć, że tak to nazwać jako niepełnosprawność mowy. Można się zacinać na sylabie, na głosce. Można w ogóle nie podejmować działań związanych z komunikowaniem się, czyli wycofać się. Można mówić bardzo wolno, można mieć taką logofobię na słowo, ponieważ ci, te osoby mają zaburzoną taką e, samoocenę i myślą, że zaraz będą skrytykowane i ocenione przez odbiorcę. Dlatego często nie podejmują działań. Łatwiej jest im napisać niż powiedzieć. A tak. Amerykańskie stowarzyszenia pokazują, a idź do sklepu i kup loda, ale takiego na gałki. Przełam się, powiedz coś, żeby po prostu e, pokochać tę niepełnosprawność. Ja bym powiedziała oswoić lęk. Tak bardzo prosto.
A powiedz mi, czasami jąkaniu towarzyszy bardzo szybkie mówienie, na przykład niewyraźne, bo mówiłaś o tym, że niektórzy mówią bardzo wolno albo wręcz nie mówią, bo się boją.
Mhm.
Natomiast są osoby takie jak, jak ja, które gadają jak pistolet maszynowy.
Też częściowo jest to związane z temperamentem, że nie wyhamuje się temperamentu, że nie wolno też tłamsić swoich emocji, ale można to zharmonizować, na przykład połączyć z ładnym e, oddychaniem przeponowym, czego ja uczę swoich pacjentów. I e, myślę, że uporządkowanie siebie, wewnętrzna harmonia emanuje z odpowiednią dawką e, powietrza, zharmonizowanie tego i z odpowiednią szklanką też wody, żeby nam nie zasychało na przykład w gardle. I tu fajnie sobie popijamy kawę.
Coś chyba kawa ci nie smakuje, Małgosiu, bo widzę, że tak delikatnie.
Nie, bardzo smaczna jest. Dużo wody piję, dużo wody piję.
<laughs> Okej.
No właśnie, chciałem już sięgnąć po wodę, ale stwierdziłem, że jeszcze nie. Oddychanie przeponowe jest to straszna, tak naprawdę ciężka rzecz do panowania, ale mam do Ciebie pytanie. Aga, yy, posłuchaj mnie. Pa, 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 parasol. P, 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 parasol. Widzisz różnicę?
Nie.
Na pewno różnicę będzie widziała nasza właśnie...
To są czynniki zewnętrzne, czyli toniczne i kloniczne jąkanie i mogą być różne i mieszane, kloniczno-toniczne.
Dokładnie.
Natomiast nam chodzi o to, żeby te czynniki, które pokazują, to jest zewnętrzna góra. Ja widzę to, ja słyszę, ja czuję. Teraz, żeby dotrzeć do wnętrza naszego pacjenta i tak zrobić, żeby on zaakceptował w sobie te zmiany, polubił w sobie tę inność, ale żeby ta inność nie hamowała jego wyborów życiowych, żeby potrafił iść do sklepu, zrobić zakupy, iść na pocztę i co najważniejsze, rozmawiać przez telefon. Co dla odbiorcy jest często taką trudnością, bo my dajemy przestrzeń na to, że czekamy na rozmowę, prawda? Nie krytykujemy, nie oceniamy, a on w ten sposób oswaja lęk. To jest podobnie jak ja mam pasję narciarską, zjeżdżanie ze stoków narciarskich. Najpierw z niskiego, z wyższego i z najwyższego.
Czy to można wyle- znaczy wyleczyć? Czy może ktoś e, mówić całkowicie płynnie przy takim dużym zaawansowaniu e, choroby?
Jest to możliwe, temu służą wszystkie terapie licencjonowanych terapeutów, rekomendowanych przez Polski Związek Logopedów. Natomiast też było fajnie, to brytyjskie stowarzyszenie pokazywało, czy są tabletki przeciwko jąkaniu. I była taki klip zrobiony, takie tabletki rozrzucone. Są miłe, ciepłe, dobre komunikaty, akceptacja tej inności, zrozumienie i wtedy to się rozpływa.
To dużo wsparcia ze strony też osób słuchających, ze strony nauczycieli, ze strony rodziców i też ze strony tej jednostki, która przełamuje ten problem, że ja potrafię z tym żyć, potrafię to pokonywać i jestem taki sam jak większość ludzi. Ja jeżeli nastąpi stres, może to powrócić, na przykład na pierwszej sylabie lub głosce to jąkanie, ale ja sobie z tym radzę. Biorę oddech, na przykład chucham głębiej i jadę dalej, bo najważniejsze jest to, co ja mam do powiedzenia, jakim jestem człowiekiem, prawda?
Zgadza się.
Czyli to na przykład kloniczne pa, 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 parasol i to toniczne p, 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 parasol. Czy ym, jest różnica w sposobie leczenia tego typu jąkań? Y, które jest na przykład częstsze?
Mhm.
Jak to wygląda?
Różne są techniki leczenia tego i różne są terapie. Jedne będą uczyły metodą wizualizacji, po prostu akceptacji swojego ciała, rozluźnienia, bo to nam się wszystko spina, nie mogę dobrze oddychać, napięcia, bloki, tonusy mięśniowe. Natomiast też mówię, nie ma takiego złotego środka jednakowego dla wszystkich. Dlatego te grupy samopomocowe powstają, kluby J, gdzie są specjaliści i też grupy wsparcia, bo jąkanie leczy się grupowo. Z jednostką indywidualnie jest trudno dojść do takich rezultatów jak w grupie, bo to grupa jest wsparciem, grupa pokazuje różne metody, rozwiązania, grupa e, też stymuluje, to coś takiego jak coaching też jest, tylko że w terapii.
Mhm. A ja tak sobie myślę, że mm, y, z własnego doświadczenia wiem, że y, ja na przykład nie wstydziłam się tego, że się jąkam, natomiast mnie to denerwowało.
Mhm.
Wiesz, o co mi chodzi? To nie jest tak, że ja się wstydzę coś powiedzieć, tylko mnie to denerwuje, że nie mogę tego powiedzieć w taki sposób, jakbym chciała.
Mhm.
Czyli złość.
Złość, złość. Jestem czynnikiem wewnętrznym, że jestem zdenerwowana, złoszczę się, ale to też było ja w tym filmie Jak zostać królem.
O, o tym pomyślałam przed chwilą.
I e, tam przede wszystkim było nie bądź zbyt grzeczny, wyrażaj wszystkie emocje. I tam też było, że wyraź siebie poprzez złość, na przykład jak ja proponuję swoim pacjentom, żeby wyrazili złość, tupnij nogą, powiedz zdecydowanie, konkretnie, jeżeli podejmujesz decyzję, nie możesz takim rozmazanym, bezpłciowym głosem mówić, bo to jest ważne przy wystąpieniach publicznych. Dlatego uczymy się, jak rozładować emocje i złość.
Ale wiesz, a propos złości, dlatego się uśmiecham, nie dlatego, że mówisz śmieszne rzeczy, tylko że akurat sobie uzmysłowiłam, że jest pewne przekleństwo, przy którym zawsze się jąkam, jak chcę, jak jestem bardzo zdenerwowana i to wygląda naprawdę przekomicznie.
Mhm.
Ale powiedz, czy to jest prawda, że osoba jąkająca się, kiedy siebie nie słyszy, nie jąka się?
Nie jąka się wówczas, gdy śpiewa.
Właśnie.
E, jak główne techniki polegają na tym, usłysz siebie, dlatego pokazuje się nagrania.
Głosu, bo ty nie chcesz tego słyszeć. I może być tak, że indywidualnie na terapii ktoś ze mną pięknie rozmawia. Zamykamy drzwi gabinetu, wychodzi i jąkanie powraca. Czyli jak bumerang. No to są różne czynniki wpływające na to, że co, stworzymy sobie atmosferę, nastrój, ale weź to sobie tak do środka wpuść i tak od środka, żeby to płynęło, to, to, to emanowało ta przemiana, że nie tylko terapeuta cię uzdrawia, tak naprawdę ty siebie, poprzez współpracę z dobrym terapeutą.
Ja się tak zastanawiam, jeżeli chodzi o diagnozowanie jąkania, bo to może zacząć się w wieku trzech, czterech, pięciu, iluś tam lat, kiedy już ta mowa jest w jakiś sposób, ale co w momencie, kiedy, czy jąkanie może się pojawić na przykład w wieku trzydziestu pięciu, czterdziestu lat, tak ni stąd, ni zowąd, na przykład przez stres. I czy wtedy jakoś inaczej się leczy takie osoby, czy już ta osoba jest skazana totalnie na jąkanie się?
Mhm. E... Powiem, że jest takie jąkanie fizjologiczne do trzeciego roku, czwartego roku życia u dzieci, dlatego cztery procent dzieci się jąka, a jeden procent osób dorosłych, co stanowi w populacji pięć procent. Natomiast są przyczyny różne, takie na przykład dana jednostka zostanie przez kogoś przestraszona i zaczyna się jąkać. Jakieś silne przeżycie, jakiś silny bodziec. Dlatego te kluby samopomocy J i można to pokonać. Można, dlatego my pokazujemy w tym Międzynarodowym Dniu te grupy terapeutyczne, osoby, które e, akceptują wiele rzeczy i że nie boją się występować na wizji i pokazać siebie, bo to e, u terapeuty często jest tak, że, że nie chcą.
Będziemy mieli za chwilę jednego...
To jest...
Będziemy mieli pana za kilkanaście minut, pana Kamila, który jest właśnie przedstawicielem klubu jąkających się.
Mhm.
Natomiast ja mam do ciebie jeszcze jedno pytanie, Małgosiu. Dlaczego jąkający, tak jak było właśnie w tym filmie, o którym wspomniałaś, w myślach się nie jąkają?
Mhm. Myśli, myśli, myśli są <laughs> zawsze pierwsze i powiem jedną rzecz w oparciu o moje doświadczenie i to, żeby być dobrym terapeutą, to też trzeba być autentycznym i w myślach nie ma żadnych barier. I tam nie tworzysz sobie niczego. I pierwsze wszystko zaczyna się od marzeń, jak śpiewa John Lennon, Imagine. I one się po prostu realizują, jak ty pozytywnej myśli nadajesz energetyczność. Dlatego to jest takie nasze wewnętrzne pole, w którym jesteśmy sami ze sobą i potrafimy, potrafimy tam ten, na pierwszym etapie oswoić lęk, a potem to wpuścić w doświadczenie. Takie jest moje zdanie. Nie wiem, może kogoś innego jest inne, ale takie jest moje.
Czy ja sobie teraz pomyślę, pomyślę, słuchaj, jeżeli chodzi, mówimy teraz dosyć dużo o jąkaniu, Czy to można nazwać wadą wymowy?
Tak.
Jakie są jeszcze wady wymowy najbardziej popularne w Polsce? W sensie, które tak naprawdę dokuczają Polakom, młodym Polakom, tym starszym Polakom?
Jest bardzo <laughs> dużo wad wymowy i klasyfikacja jest taka przeróżnorodna, bo i medycznie jest to zakodyfikowane w różnych takich kodach, tak jak mają to lekarze. Natomiast ja myślę, że to, co mówi międzynarodowe hasło, komunikacja więcej niż płynność językowa. I patrząc na polityków, patrząc na różne środowiska, najważniejszy jest przepływ informacji, dobry odbiór i komunikowanie się. Teraz miesiąc październik jest miesiącem komunikacji alternatywnej. Poprzez alternatywne znaki komunikowanie się. Była paraolimpiada, znany profesor poprzez komunikator otwierał po prostu całą swoją mowę i całą tą paraolimpiadę. Także świat pokazuje, że z tym można żyć, że można sobie radzić, pokonywać trudności. A jest to też różnorodność. Różnimy się i to też jest piękne. I, i na tym polega no po prostu postęp.
Powiedz, Małgosiu, ponieważ dzisiaj jest ten dzień, e, Światowy Dzień Osób Jąkających. Jakie rady mogła, jakich rad mogłabyś udzielić i tym osobom, które jakby próbowały do tej pory walczyć z tym e, samotnie gdzieś w domu, i na przykład mamom dzieci, które wyrosły już z tego wieku czterech lat, a jednak dalej się jąkają. Co powinny zrobić takie osoby?
Takie osoby powinny przede wszystkim zwrócić się o pomoc do terapeuty. Dzisiaj są takie konsultacje online na naszej stronie Polskiego Związku Logopedów, gdzie najlepsi eksperci odpowiadają na pytania, na wątpliwości. I to jest świetnie zapytać kogoś, zwrócić się o pomoc. My dysponujemy bazą danych, do jakich specjalistów się zwrócić, gdzie funkcjonują kluby, co można zrobić. Na naszej stronie jest piętnaście ulotek opracowanych przez panią doktor Węsierską z Uniwersytetu Śląskiego i są tam porady dla rodziców, dla nauczycieli, żeby po prostu dawać wsparcie, ale też z drugiej strony, żeby nie robić sobie takiej furtki, że to jąkanie jest dla mnie dobre i mnie się więcej należy, mam lepszą pozycję w rodzinie. Nie, mam przepracowywać to, mam sobie z tym radzić i pokonywać lęki. Na naszej stronie internetowej jest też wejście na Facebook i tam są filmiki instruktażowe. To z tych amerykańskich, anglojęzycznych stowarzyszeń, które dosyć dobrze funkcjonują. Pokazujemy, jak ludzie przełamują bariery, jak nagrywają, pokazują swój głos, bo każdy człowiek, jak obejrzy siebie, usłyszy swój głos, to go nie akceptuje Jeżeli ma tę niepełnosprawność, tak, no, jeżeli nawet jej nie ma, to jest to trudne. A tutaj pokazujemy, jak można sobie z tym radzić. I to jest najlepsze kompendium wiedzy. Zobacz, że inni sobie radzą. Ty też, tobie się uda, tylko spróbuj. Nie siedź w tej skorupie zamknięty, że świat jest taki zły. Nie, świat jest dobry, świat rozumie jąkanie.
Myślisz, że rozumiem?
Rozumie, yy, dlatego że...
Myślisz, że mamy cierpliwość jako ludzie, jako, um, wiesz, um, jedna rzecz, która jest bardzo, wydaje mi się, um, powszechna, to w momencie, kiedy osoba, rozmawiasz z osobą jąkającą się, nie jesteś logopedą, a masz ochotę za nią skończyć.
Mhm.
To słowo, zdanie, żeby ona się już nie męczyła, tylko ty za nią powiesz. To też jest denerwujące dla osób, które jąkają.
Oczywiście, to taka nadopiekuńcza postawa, ale dobrze, zdroworozsądkowy człowiek jest tolerancyjny.
Brak cierpliwości.
To jest główny cel tego Międzynarodowego Dnia. Bądźmy tolerancyjni. Oczywiście piętnaście raz z rzędu jest to w Stanach Zjednoczonych organizowane. Pierwszy raz w Polsce, ale my się uczymy tego i to jest fajne, że jedni od drugich, że scentralizowały się nasze środowiska, że pokazujemy tę niepełnosprawność. I tak naprawdę człowiek, który nie boi się inności, nie boi się dotknąć niepełnosprawnego, przytulić go, pogłaskać po głowie, nie będzie miał z tym problemów. Myślę, że to takie ortodoksyjne zachowanie, takie, że coś innego, to ja się boję, albo wyręczę, to będę nadopiekuńczy. Ani jedna postawa, ani druga nie jest dobra. Po prostu zachowanie normalności, bycie normalnym człowiekiem jest najważniejsze.
Tu wspomniałaś o postawach. Często się mówi, że postawa rodziców nie jest zbyt dobra z racji tego, że przykładowo małe dziecko uczy się w szkole, edukacja wczesnoszkolna i rodzice zarzucają, że pani nauczycielka nie dopilnowała i moje dziecko się jąka i ma wady wymowy. Czy rzeczywiście można winą obarczać nauczycieli młodych, którzy w jakiś sposób może i nie dopilnowali, może nie zwrócili na to uwagi, może nie są przeszkoleni do tego?
Praca w szkole, bo też pracuję w szkole, wymaga cierpliwości też i uczenia nauczycieli, jak postępować, jak komunikować się z uczniem, jak docierać do niego. Też często szuka się tej przyczyny, że się zrzuca winę. Szkoła winna, rodzice winni, a tak naprawdę trzeba przyjść, porozmawiać, siąść i, i, i bo to często wina leży też po środku, że rodzice zaniedbują, zrzucają na, na nauczycieli, ale też często dużo nauczycieli popełnia błędy, więc nasze ulotki, które chcemy, żeby były zamieszczone na portalach też szkół, są adresowane też do nauczycieli.
Jaki jest z jąkaniem się? Czy kiedyś, czy są prowadzone badania, ile osób jest statystycznie, czy to się zwiększa, czy to się zmniejsza? <clears throat>
O, ostatnio dane statystyczne mówią, że cztery razy więcej chłopców się jąka. I tu też szukałam odpowiedzi na to pytanie, dlaczego tak się dzieje? No myślę, że mężczyźni ogólnie mają większy problem z wyrażaniem swoich emocji.
W procesie też tym wychowawczym większość kobiet uczestniczy. Dlatego też w mojej takiej historii terapeutycznej ja naprawdę miałam samych chłopców, prowadziłam im terapię. Ale są, są kobiety, są młode dziewczynki, ale, ale zdecydowanie więcej jest chłopców. I, i no, no właśnie, szukamy nadal odpowiedzi, dlaczego tak się dzieje, co jest przyczyną takich zachowań.
Ja znam odpowiedź. Bo kobiety nas denerwują, stresujemy się przy was.
Tak? Ale to dobrze, bo można sobie rozładować <laughs> napięcie, ale myślę, że też to jest zupełnie inny model komunikowania się męskiego niż kobiet.
I przez to jąkamy się. W ogóle model...
I od kobiet można się bardzo dużo nauczyć empatii, zrozumienia, ciepła, nawet takiego kontaktu wzrokowego, gdzie to jest pierwszy element terapii przy jąkaniu, kontakt wzrokowy.
U ciebie to właśnie widać. Zawsze jest zachowany ten kontakt wzrokowy.
E, dlatego, że poprzez kontakt wzrokowy dajesz wsparcie. To też jest podczas publicznych wystąpień, żeby się koncentrować na do, fajnej, miłej twarzy, dobrym wzroku, które daje już podparcie. I często nie należy nic mówić, a dawać swoją aprobatę poprzez kontakt pozawerbalny. Dlatego komunikacja więcej niż płynność językowa. Takie hasło roku dwa tysiące dwunastego.
Ale to jest prawie jak manipulacja, patrząc tymi niebieskimi oczętami.
E, <laughs> Nie.
Słuchaj, czy... Tak, tak. Czy uważasz, że metody polskie różnią się od metod na przykład amerykańskich, jeżeli chodzi o leczenie jąkania? Czy, czy one są takie same? Czy
Są różne metody, różne techniki. Ludzie łączą to, bo też trzeba dopasować do możliwości pacjenta, podążać za pacjentem, troszeczkę oszacować, ile mu to zajmie. Też yy, na mocnych stronach pracować. Ja na przykład łączę z programowaniem neurolingwistycznym. No dużo jest technik. Ja bym nie chciałabym powiedzieć, że coś jest gorsze, coś jest
tak po polsku to programowanie neurolingwistyczne?
To jest właśnie po polsku.
lepsze. Natomiast chyba ewaluacją to jest pacjent wyprowadzony, zadowolony, szczęśliwy i wtedy on powie, który terapeuta go wyprowadził i jaka jest najlepsza metoda. To, to pacjenci nasi już o tym mówią.
Właśnie, co to jest to programowanie neurolingwistyczne? Bo Aga dobrze wie, z tego wynika, a y, możesz tak wytłumaczyć wszystkim
Tak.
Ja pracuję na mocnych stronach.
tak. Mhm.
Powiedz mi, w czym jesteś dobry, a jeżeli jest zaniżona ta samoocena, to e, pięć rzeczy wymień, w których jesteś dobry. Taka osoba ma problem z wymienieniem takich czynności, bo ona uważa, że w niczym nie jest dobra, a to jest nieprawda. No na przykład to, to jest też odwaga cywilna, żeby przyjść na terapię. Co robią moi pacjenci? Najpierw piszą maila. Ja im ładnie odpowiadam. Za jakiś czas dopiero dzwonią, żeby się umówić na wizytę, czyli są to kolejne etapy tego wszystkiego. I dopiero to, to już jest przetransformowane w głowie. Przychodzą i teraz przepracowują. Terapia nie zawsze jest taka miła i serdeczna. Czasami wraca się do tych korzeni bolesnych, że i, i, i łzy się pojawią, ale no, życie też nie jest tylko piękne. Czasami też trzeba zapłakać i nie mówić, że, że, że czuję się dobrze, jak mnie coś boli, tylko poprosić po prostu o pomoc.
Ponieważ zbliżamy się pomalutku już do końca naszego dzisiejszego wejścia, tego pierwszego z Tobą, Jako przedstawicielką Polskiego Związku Logopedów, jak mogłabyś, co mogłabyś pozostawić w głowach tych osób, które mają do czynienia z osobami jąkającymi się, właśnie na ten rok dwa tysiące dwunasty i na tą komunikację?
Mhm.
Takie przesłanie teraz, wiesz, jak Konrad Wallenrod właśnie, <laughs> wiesz.
I... <laughs> A ja myślę, że pojadę tutaj z Steve'em Jobsem. Stay hungry, stay foolish. Bądź taki e, ciągle pogłębiający swoją wiedzę, nie pozostawaj. Bądź ciągle w ruchu i taki głodny nowych doświadczeń, bo tak naprawdę świat też się zmienia. To, że mamy konsultacje online, to jeszcze kilka lat temu było nie do pomyślenia. Taka jest technika, ale przede wszystkim bądź sobą i pomagaj innym, bo wtedy świat też do ciebie się uśmiecha.
I, I teraz nawet ci, którzy się nie interesują ezoteryką, będą wiedzieli, że nasza Małgosia jest piąteczką, bo to słychać w tym, co ona <laughs> mówi. Właśnie ten, ten taki ciągły rozwój jest w tobie. Powiedz mi, czy twoja, czy to, że ty właśnie korzystasz z tych metod takiego właśnie programowania, że jesteś, że wychodzisz poza granice też nauki, czy to ci pomaga w pracy?
Pomaga, ponieważ ja mam olbrzymią satysfakcję z wykonywania swego zawodu. I myślę, że doskonale łączę różne techniki poprzez moją fascynację poezją, muzyką, plastyką. Wszystko to wykorzystuję poprzez rysowanie mandali i ja realizuję się w tym. I gdybym miała jeszcze raz drugi raz wybierać w życiu, na pewno zdecydowałabym się właśnie na ten wybór życiowy. Daje mi to pełną satysfakcję w realizacji siebie.
Małgosiu, bardzo dziękujemy Ci za to, że zechciałaś poświęcić nam dzisiaj swój czas, że, że zechciałaś odpowiedzieć nam na pytania ważne dla nas wszystkich. Wydaje mi się, że nie spotykamy się po raz pierwszy, nie spotykamy się też po raz ostatni.
Ja myślę, że tak. Bardzo miło i serdecznie się rozmawiało.
Dobrze. W, <laughs> w drugiej części naszego spotkania będziecie mieli, kochani, możliwość poznania przedstawiciela klubu J właśnie, Kamila Borka, i porozmawiamy z neurologopedą Kariną Szafrańską, fantastyczną, bardzo miłą, ciepłą kobietą. Ty pewnie, Sebastianie, chcesz zapowiedzieć popołudniowe programy.
Mogę zapowiedzieć. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że to, co mówiłaś o Steve'ie Jobsie, to jest święta prawda. Z racji tego, że po tym, jak on umarł, iPhone pięć już jest totalnym spadkiem. Ludzie go nie kupują, więc zgadzamy się ze Steve'em Jobsem, zgadzamy się z naszym gościem Małgorzatą Konczanin z Polskiego Związku Logopedów, która powiedziała nam o jąkaniu i jak, jak, jak to leczyć tak naprawdę. A ja, moi drodzy, zapraszam o godzinie szesnastej jeszcze na Magię i Życie, o siedemnastej w Sportowym Tonie, a o osiemnastej Kraina Dziecka.
Zapraszamy teraz, kochani, na przerwę. Dziękujemy Ci, Małgosia.
Dziękuję bardzo.